Cześć! Przed nami zadanie z matury rozszerzonej z marca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku z geometrii analitycznej. Dany jest równoległobok, którego boki zawierają się w prostych równaniach y równa się x plus b, y równa się x plus dwa b. I tu będą te proste narysowane na różowo. To teraz na fioletowo rysujemy proste y równa się b i y równa się dwa. O liczbie b wiemy tyle, że jest ona rzeczywista i spełnia następujące dwa warunki. B jest różne od dwóch i b jest różne od zera. Dodatkowo wiemy, że pole tego równoległoboku, my go sobie zakreskowaliśmy na szaro, wynosi jeden. No i naszym zadaniem będzie wyznaczyć wszystkie wartości parametru b. Z tablic wiemy tyle, że wzór na pole równoległoboku wynosi P równa się A razy H, gdzie A to jest podstawa, a H to jest wysokość. Zaznaczmy sobie na rysunku także H i A. Zauważmy, że proste y równa się b i y równa się dwa oraz y równa się x plus b i y równa się x plus dwa b są parami równoległe. W takim razie bez problemu wyliczymy A i bez problemu wyliczymy H. A będzie równe moduł z B, a H będzie równe moduł z B minus dwa. Jeżeli dla kogoś to nie jest oczywiste, to pokażmy, w jaki sposób można to by było policzyć. Zauważmy, że A to będzie nic innego jak długość odcinka A B. W takim razie wyznaczmy sobie punkty A i punkty B. Czyli aby wyznaczyć punkt A, to musimy znaleźć przecięcie prostej y równa się b i y równa się x plus dwa b. Czyli x plus dwa b jest równe b, w takim razie x jest równe minus b oraz y jest równe minus b plus dwa b, czyli b. W takim razie punkt A ma współrzędne minus b, b. No to teraz punkt B wyznaczamy w ten sam sposób, czyli znajdujemy rozwiązanie takiego układu równań y równa się b i y równa się x plus b, ponieważ punkt B to będzie właśnie przecięcie tych prostych. W takim razie porównując, wiemy, że b jest równe x plus b, w takim razie x jest równe zero, a y jest równe b, czyli punkt B ma współrzędne zero, b. Zanim sobie policzymy długość odcinka A B, to zauważmy, że żeby policzyć H, to możemy sobie na przykład obliczyć odległość punktu D od prostej y równa się b, czyli od prostej y minus b równa się zero. Zapisujemy sobie od razu tą prostą w takiej postaci, dlatego że wykorzystamy później wzór z tablic, który właśnie wymaga prostej zapisanej przy pomocy wzoru w postaci ogólnej. To policzmy sobie punkt D.
D to będzie punkt przecięcia dwóch prostych y równa się dwa i y równa się x plus dwa b, czyli x plus dwa jest równe dwa. W takim razie x jest równe dwa b minus dwa, a y będzie równe dwa, czyli D ma współrzędne dwa b minus dwa i dwa. W takim razie h wyliczamy właśnie jako odległość punktu D od prostej y równa się b. W takim razie skorzystamy ze wzoru z tablic, więc h będzie równe wartość bezwzględna z zero plus dwa razy jeden minus b dzielone przez pierwiastek zero do kwadratu plus jeden do kwadratu. Czyli to będzie wartość bezwzględna z dwa minus b dzielone przez jeden, czyli to jest wartość bezwzględna z dwa minus b. A A to jest długość odcinka A B. W takim razie skorzystamy ze wzoru z tablic na właśnie długość odcinka, czyli to będzie równe pierwiastek z minus b minus zero do kwadratu plus b minus b do kwadratu, czyli to jest pierwiastek z b kwadrat plus zero, czyli to jest pierwiastek z b kwadrat. W takim razie to jest wartość bezwzględna z b. Czyli jak widzimy, mamy już a i mamy h. W takim razie mamy wszystko, co tak naprawdę do pola było potrzebne, bo pole to się równa a razy h. Wiemy, że pole jest równe jeden i wykorzystując te nasze wyliczenia, pole będzie równe wartość bezwzględna z b razy wartość bezwzględna z dwa minus b. Czyli w takim razie możemy sobie to zapisać jako wartość bezwzględna z b razy wartość bezwzględna z dwa minus b jest równe jeden. Mamy mnożenie dwóch wartości bezwzględnych, więc możemy sobie wszystko włączyć pod jedną wartość bezwzględną, czyli będziemy mieli wartość bezwzględna z b razy dwa minus b i to jest równe jeden. W takim razie korzystamy z definicji wartości bezwzględnej, czyli b razy dwa minus b będzie równe jeden lub b razy dwa minus b będzie równe minus jeden. Zaczynamy od lewej strony. Wymnożymy sobie z lewej strony te nawiasy, czyli będzie dwa b minus b kwadrat jest równe jeden, czyli minus b kwadrat plus dwa b minus jeden, czyli przerzuciliśmy sobie jedynkę z prawej strony na lewą, to jest równe zero. Pomnożymy przez minus jeden, czyli b kwadrat minus dwa b plus jeden będzie równe zero. Zauważamy, że mamy tutaj do czynienia ze wzorem skróconego mnożenia, czyli b minus jeden do kwadratu będzie równe zero. W takim razie b minus jeden będzie równe zero, czyli b jest równe jeden. Przechodzimy do prawej strony. Tutaj rozpoczniemy od wymnożenia sobie b przez ten nawias. W takim razie będziemy mieć dwa b minus b kwadrat plus jeden. Przerzuciliśmy sobie już tą minus jedynkę.
To ma być równe zero, czyli minus b kwadrat plus dwa b plus jeden jest równe zero. Wymnożymy przez minus jeden i mamy b kwadrat minus dwa b minus jeden jest równe zero. Możemy w takim razie policzyć sobie deltę i mamy delta jest równa minus dwa do kwadratu minus cztery razy minus jeden razy jeden, czyli to będzie cztery plus cztery, czyli osiem. W takim razie pierwiastek z delty to jest dwa pierwiastki z dwóch. B jeden będzie równe w takim razie dwa minus dwa pierwiastki z dwóch przez dwa, czyli jeden minus pierwiastek z dwóch, a B dwa będzie równe dwa plus pierwiastek z dwóch przez dwa, czyli jeden plus pierwiastek z dwóch. I zauważamy, że wszystkie te trzy rozwiązania, czyli b równe jeden, b równe jeden minus pierwiastek z dwóch i b równe jeden plus pierwiastek z dwóch, są jak najbardziej poprawne. Mieliśmy tylko obostrzenie na to, aby b było różne od zera i b było różne od dwóch, więc jak najbardziej to jest tutaj spełnione przy każdym z tych trzech rozwiązań. W takim razie b należy do takiego trzyelementowego zbioru jeden minus pierwiastek z dwóch, jeden, jeden plus pierwiastek z dwóch. I to by było na tyle. Zapraszam Was do innych filmików na moim kanale. Nie zapomnijcie zajrzeć także na fanpage na Facebooku oraz na Instagrama. Cześć!